Miłosierdzie Boże jest nieskończone i każdy tego miłosierdzia może dostąpić. Bogu wystarczy nasze otwarte serce i ufne powierzenie się Jego miłosierdziu, a On w zamian da nam wszystko, tak jak dał zdrowie i życie Polowi. Gdy kiedyś ktoś zapytał ojca Pio: Ojcze, co jest miarą miłości? On odpowiedział: miłowanie bez miary. Tak nas właśnie kocha Bóg. Jego miłości nie można niczym zmierzyć, a nasz umysł nie jest zdolny nawet jej pojąć. Tajemnicę Bożej miłości i Bożego miłosierdzia będziemy zgłębiać przez całą wieczność i nie zgłębimy. Najwyższy wyraz tej miłości otrzymaliśmy w darze Syna Jezusa Chrystusa. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Bóg naprawdę nikogo nie potępia i nie skazuje na cierpienia. Któraż kochająca matka chciałaby cierpień dla własnego dziecka? A przecież Bóg kocha jeszcze bardziej niż każda matka. Oskarżanie Boga o brak miłości i miłosierdzia jest wielkim kłamstwem i nieporozumieniem. Cierpienie i śmierć wybrał sam człowiek. Bóg tego nie chciał. Ale też z miłości do nas dał nam wolną wolę, dlatego każdy mógł wybrać. My wybraliśmy cierpienie i śmierć. Lecz Jego miłość uratowała nas. Gdyby On nas tak nie kochał, wszyscy bylibyśmy zgubieni. Posłał więc swego Syna, by nas wyrwał ze szponów szatana i śmierci. Jakże powinniśmy dziękować Trójcy Przenajświętszej za dar odkupienia. Cierpienia Bożego Syna nie da się porównać z żadnym ludzkim cierpieniem, ale On je przyjął z miłości do nas i ukazał Jego zbawienny owoc w swoim zmartwychwstaniu.
Tak często ludzie oskarżają i obwiniają Boga za wszystkie cierpienia świata. A przecież to sam człowiek je prowokuje i jest ich powodem. Bóg czyni wszystko, by to, co ludzie sami sobie zgotowali, było do przeżycia, aby każdy mógł udźwignąć to, co sam sobie wybrał. Bóg nie lubuje się w cierpieniu, jedynie na nie pozwala, gdyż widzi, że ono przyczynia się do wzrostu dobra i miłości w każdym człowieku. Weźmy taki przykład. W pewnej rodzinie zachorowało dziecko. Rodzice, którzy bardzo je kochają, udali się do lekarza. Doktor po zbadaniu dziecka powiedział im, że konieczna jest operacja, inaczej dziecko nie przeżyje. Kochający rodzice wiedzą, że ich dziecko będzie cierpiało, że musi wiele przejść, ale będzie żyło. Dlatego podpisują zgodę na operację. Podobnie postępuje z nami dobry Bóg. On wie, że będzie ból, ale też On wie, że będziemy żyć i to wiecznie, a tego szczęścia nie zastąpi żadne, choćby najdłuższe życie na ziemi. O tym przekona się każdy.